Katastrofa lotu Saudi Arabian Airlines sto sześćdziesiąt trzy. Miejsce: Rijad. Data dziewiętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego. Godzina dwudziesta pierwsza czternaście czasu lokalnego. Rodzaj: pożar na pokładzie. Ofiary śmiertelne trzysta jeden osób, żadna nie ocalała. Statek powietrzny typ Lockheed L dziesięć jedenaście. Użytkownik Saudi Arabian Airlines. Znak rejestracyjny H Z A H K. Start Rijad. Cel lotu Dżudda. Numer lotu sto sześćdziesiąt trzy. Liczba pasażerów dwieście osiemdziesiąt siedem osób, w tym czternaście osób załogi. Katastrofa lotnicza w porcie lotniczym Króla Khaleda w Rijadzie. Jedna z najtragiczniejszych katastrof lotniczych w historii awiacji. Wydarzyła się dziewiętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku podczas rejsu maszyny saudyjskich linii Saudi Arabian Airlines. Numer rejsu sto sześćdziesiąt trzy. Z lotniska w Rijadzie do miasta Dżudda. Problemy w Lockheedzie tysiąc jeden dwieście Tristar zaczęły się sześć minut po starcie. Przebieg lotu. Popołudniem dziewiętnastego sierpnia osiemdziesiątego roku z Międzynarodowego Portu Lotniczego imienia Króla Khaleda w stolicy Arabii Saudyjskiej Rijadzie wyruszył trzysilnikowy Lockheed L tysiąc jedenaście dwieście Tristar, numer rejestracyjny H Z A H K, rozpoczynając ostatnią partię podróży z głównego pakistańskiego portu morskiego Karachi. Na pokładzie maszyny znajdowało się dwieście osiemdziesiąt siedem osób i czternastoosobowa załoga. Lot do Dżuddy rozpoczął się planowo. Wkrótce załoga rozpoczęła wznoszenie na rejsowy pułap F L trzysta pięćdziesiąt, czyli trzydzieści pięć tysięcy stóp, czyli jakieś dziesięć tysięcy sześćset siedemdziesiąt metrów. Po sześciu minutach i pięćdziesięciu czterech sekundach w powietrzu o godzinie dwudziestej pierwszej czternaście lokalnego czasu w kokpicie maszyny włączył się dźwiękowy i wzrokowy sygnał informujący o dużych ilościach dymu w tylnej przegrodzie luku bagażowego C trzy. W tym czasie odrzutowiec przecinał poziom F L dwieście dwadzieścia, to jest dwadzieścia dwie tysiąc, dwadzieścia dwa tysiące stóp i sześć tysięcy siedemset metrów. W sześć minut po pojawieniu się alarmu załoga zdecydowała powrót na lotnisko w Rijadzie. O dwudziestej pierwszej dwadzieścia dwa, czternaście minut po starcie, dym z luku zaczął powoli przedzierać się do ogonowej partii Lockheeda. W miarę jak płomienie zaczęły coraz bardziej rozprzestrzeniać się w bagażowni samolotu i przedzierać do kabiny pasażerskiej, nastroje zdenerwowania wśród pasażerów rosły. Wkrótce płomienie wtargnęły między fotele pasażerów. Przerażenie pasażerów przerodziło się w panikę.
Katastrofa. W trakcie końcowego podchodzenia na pas numer zero jeden załoga unieruchomiła silnik numer dwa, który kilka minut wcześniej odmówił posłuszeństwa. O dwudziestej pierwszej trzydzieści sześć i dwadzieścia cztery sekundy koła podwozia maszyny dotknęły pasa startowego. W miarę jak samolot zaczął wytracać prędkość, kapitan rejsu numer sto sześćdziesiąt trzy zawiadomił wieżę, że za chwilę wyłączy pozostałe silniki i zarządzi ewakuację odrzutowca. Kapitan kołował po pasie jeszcze przez ponad dwie i pół minuty, ale dopiero po kolejnych trzech minutach i piętnastu sekundach o dwudziestej pierwszej czterdzieści dwa i osiemnaście sekund włączono pozostałe silniki. W ciągu kolejnych minut personel ratunkowy i ekipa straży pożarnej na próżno próbowali otworzyć wejścia maszyny. Gdy pięć minut po godzinie siódmej wieczorem wreszcie udało się wyłamać drzwi dwa R, okazało się, że nikt nie przeżył. W trzy minuty ogień pochłonął trzysta jeden osób na pokładzie. Ludzie udusi, udusili się pod wpływem dymu lub spłonęli. Ciała były trudne do zidentyfikowania. Przyczyna katastrofy. Bezpośrednia przyczyna katastrofy do dnia dzisiejszego pozostaje nieodkryta. Wiadomo natomiast, jakie pośrednie czynniki doprowadziły do tej jednej z największej w historii lotnictwa katastrofy. Od samego początku akcja ratunkowa rozwijała się bardzo źle. Opieszałość załogi doprowadziła do zbyt późnego wyłączenia silników, co znacznie spowolniło ewakuację wypełnionego pasażerami samolotu. Na dodatek ekipy ratunkowe i strażackie lotniska gubiły się w odnajdywaniu wyjść awaryjnych Lockheeda. Analizy rejestratora rozmów w kokpicie C V R ujawniły brak koordynacji załogi samolotu podczas ewakuacji. Pierwszy oficer wykazał się w sytuacji kryzysowej zupełnym brakiem doświadczenia. Rzeczywiście niewiele czasu spędził w kokpitach Lockheeda L tysiąc jedenaście. Co gorsza, drugi oficer przez cały czas powrotu na lotnisko bezskutecznie szukał zaleceń odnoszących się do podobnych sytuacji w podręczniku, cały czas powtarzając do siebie: nie ma problemu. Saudi Arabian Airlines. Jest to ceniona linia lotnicza w Azji. Nie miała żadnej dużej katastrofy poza tą z dziewiętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Aktualnie posiada sto pięćdziesiąt różnych samolotów. Typy Boeingi siedem cztery siedem, Boeingi siedem siedem siedem, Boeingi siedem trzy siedem, McDonnell Douglas M D dziewięćdziesiąt trzydzieści, Airbusy A trzysta, ale również pechowe Lockheedy. Narodowość ofiar. Arabia Saudyjska sto sześćdziesiąt dziewięć osób, Pakistan osiemdziesiąt pięć, Iran trzydzieści dwa, Filipiny sześć, Korea Południowa i Wielka Brytania cztery osoby i Irlandia jeden. Razem trzysta jeden ofiar.